Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mamy vlogmaska numer 14. I słuchajcie, moi drodzy, jeszcze 10 vlogmasków i koniec. <laughs> Naprawdę szkoda, że to tak szybko minęło. Ale dobra, ja nie będę wam przedłużać i przeciągać, zabieramy się od razu za kalendarze. Dobrze, a więc na samym początku bierzemy czekoladki. Pierwsze może sobie otworzymy tą mniejszą. I szukamy czternastki. Jest. I teraz patrzymy na kształt. Mamy, o, ciasteczko z piernika, taki pierniczek. Teraz mamy mileczkę i szukamy czternastki. O, jest. Otwieramy. I mamy gwiazdę z kometą. Już wam ją pokażę, tylko muszę ją jakoś wyciągnąć. Okej, mamy. Teraz lecimy ze smaczkami, szukamy czternastki. I czternastkę mamy tutaj. Dzisiaj będzie chyba taki paluch. Więc sobie rozdzieramy. I zaglądamy, co jest w środku. I mamy paluch bananowy, karteczkę wyrzucam. No i mamy takiego palucha bananowego. Teraz ten kalendarz od fanki i czternastkę mamy tutaj. Taką, o. Już ją otwieramy. A w środku znajduje się, to jest jakiś woreczek. To co on ma w środku? O, i ma on w środku różne kryształki. I to mega spoczko, bo właśnie kryształków mi ostatnio brakuje i muszę sobie dokupić, ale nie będę musiała tak szybko ich dokupywać, bo tu mam jeszcze troszeczkę. Także spoko. Teraz ten kalendarz od drugiej fanki i tutaj mamy czternastkę z reniferkiem, bardzo ładnie, w ogóle są przyozdobione te okienka. Mega mi się to podoba, jak są tak ładnie przyozdobione. Tak się chętnie otwiera i widać staranność wykonania. Także super. Wielki plus. Ja już rozdzieram papier. I mamy tutaj taką wstążeczkę. Super. Teraz ten kalendarz i zabieram czternastkę. Wbijam palucha i zaglądamy. Tak, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Ale się cieszę mega. To jest napierśnik. I do napierśnika mamy już ten kantarek, co ma Beverly i wodze. I robi nam się drugi komplecik. Zobaczcie. Tu mamy Beverly z tym kantarkiem. Na niego mamy wodzę i do tego wszystkiego jeszcze napierśnik nam doszedł. Jezu, ale będę miała teraz komplecików. Będziemy tak jeździć teraz na kantarkach, że kit. Ogłowie się znudziły. Teraz bierzemy się za kantarki z kalendarzy. Więc dzisiaj jedziemy na trening z Haribem.
I z Haribem na trening w tych wszystkich. W sensie w tym niebieskim kompleciku, ale będzie mega sztos. Dziękuję Ci bardzo, Patty. Teraz ten kalendarz. Szukamy 14. 14 mamy tutaj, jest ona nawet spora, więc myślę, że będzie tutaj coś fajnego. O, mamy tutaj taką pastelową włóczkę, jest bardzo ładna. Dziękuję. Teraz lecimy z tym kalendarzem. Tą dużą trzeba wciągnąć, 24, bo no, musimy jakoś znaleźć tę okienkę. Więc szukamy. Tutaj mamy 14. Okej, super. Znaleźliśmy od razu i teraz ją otwieramy. Mamy tutaj świeczkę. Teraz w Efolu szukamy 14. Jest ona tutaj. A, nie, co ona taka się rusza? Dobra, otwieramy. Wyciągamy. I jest to już coś do skór, widzę, bo jest z Efexa, więc zaraz Wam powiem, co to jest. Jest to po prostu płyn do czyszczenia skór, no jakieś tam butów, siodeł, ogłowie chyba też tym można wyczyścić, więc po prostu można wyczyścić tym skóry, spoczko. I lecimy z ostatnim kalendarzem. Tutaj niestety nasza czapka się zawaliła, trzeba ją nakleić. I szukamy tutaj 14 i 14 mam. Więc teraz wbijamy palucha. I mamy tutaj dużo zozoli o różnych smakach. Dziękuję bardzo za zozolki. Robimy podsumowanie. A więc numer 1 ten olejek, numer 2 napierśnik, numer 3 cukierki, bo jest ich sporo naprawdę. Później ta włóczka, jest naprawdę ładna. Też kiedyś w sumie taką miałam. Dalej ten paseczek, dalej kryształki, dalej ten paluch, bo jest duży smoczek, dalej świeczka, dalej duża czekoladka i na końcu mała czekoladka. Mamy. A więc moi drodzy, ja mam dzisiaj szkołę na 9:00. Jest już właśnie chyba 8:15 jakoś, 8:20. I ja teraz się już z słonikami żegnam. Zostawiam je na cały dzień w derkach, bo jest zimno. I chcę, żeby zmarzły, Beverly tylko tą drugą derkę ściągnę, żeby jedna została, bo też w dzień będzie już trochę cieplej, a nie chcę, żeby się też przegrzały czy coś takiego. Zaraz też sprawdzę, ile jest stopni i Wam powiem. Aktualnie jest minus 10 stopni, ale przez dzień ma być od minus 7 do minus 3. Już naprawdę zimno, więc w derkach je zostawiam. Mam nadzieję, że nie zmarzną. Tutaj też mają niedaleko zaraz kaloryfer, więc nie powinno być tak źle. I No i zostają sobie. Także my się widzimy później. A i jeszcze przypominam Wam, że dzisiaj na trening biorę Haribka w nowym kompleciku. Chyba to już nawet mówiłam. A więc, moi drodzy, właśnie zabieramy się za ogarnienie Haribka na trening. Chodź, wychodzimy. No chodź. Och, ja już, jak widzicie, mu się nie chce iść do roboty. No chodź. Haribo. Boże, czekajcie. Dosyć tego, wychodzimy. Tak jest, dobry koń. Przywiązałam Hariba nie tutaj do kółeczka, tylko tak, jeszcze tutaj ma kolejny pasek, żeby mieć go pod lepszą kontrolą, bo widzę, że mu się strasznie nie chce i się strasznie kręci. I po prostu tak jest lepiej przywiązany, więc tak go mam. Miał derkę, więc są czyste i były też ostatnio czyszczone, więc przylecę go tylko miękką szczotką. I jest aktualnie na dworzu minus 6 stopni, więc derkę na pewno biorę, bo to jest naprawdę zimno. I po prostu dopóki go nie rozgrzeję, to pojeździmy w derce. A teraz go szybko przeczyszczę. Patrzcie, co znalazłam. Śmietka. <laughs> Trzeba go ściągnąć. No, stój żeż. Masakra. <laughs> Niewychowany koń. <laughs> Stój! Jeju. Ogarnij się. To jest duży koń i on jest naprawdę mocny i silny, więc no, nie prójcie się w komentarzach, bo on naprawdę jest trochę <laughs> crazy, <laughs> że tak powiem. Jeszcze jest duży, wielki i z nim nie można na żarty, bo może być po prostu niebezpieczny. Ale okej. Mamy konia wyczyszczonego. Tak widzę, że jest trochę crazy, więc się w sumie zastanawiam, czy nie wziąć go na tym wędzidle jednak. Ale co tam? Ja się przecież nie boję. Jak coś, to się go ogarnie. Także teraz ja ściągnę Beverly kantarek i ubiorę ten jej Haribkowi, żeby Haribek miał cały komplet, a ona dostanie ten, który ma teraz na sobie Haribek. Więc go ściągamy. I teraz mu trzeba zmienić. Odpinamy, uwiąz też muszę odpiąć i Wam pokażę, jak już zrobię tą zamiankę, bo teraz nie mogę Wam nagrywać. Haribek ma już na sobie śliczny kantarek, mega mu pasuje. A ten teraz ubierzemy Beverly. On jest również z kalendarza. Chodź tutaj. Ubieramy Ci kantarek. Czekajcie, ona jest dosyć grzeczna przy takich zabiegach pielęgnacyjnych. Ogólnie to Haribo też jest bardzo grzeczny, tylko że on jest dużym takim, w sumie ona też jest takim dużym koniem, no ale Haribo jest po prostu takim koniem, <laughs> wiecie, o takim temperamencie bardzo nadpobudliwym, że tak to powiem. Ale no, Haribek jest ogólnie grzeczny przy czyszczeniu, czasem ma takie trochę gorsze dni jak dzisiaj, ale tak to on jest naprawdę też grzeczny, bo z nim dużo pracuje z ziemi. Widzicie? Teraz stoi totalnie bez przywiązania i bardzo grzecznie stoi.
On zawsze ma pierwsze takie dziwne odpały, jak wychodzi z boksu, bo mu się po prostu nie chce iść na jazdę. Ale jak już się go, wiecie, ogarnie, to już jest potem git. Także zabieram wodzę na pierśnik, żebym się nie zabiła. A skoro mamy do kompletu, to ubierzemy, tylko będę musiała go odpowiednio podregulować i Wam pokażę, jak Haribo będzie w komplecie. Ohi, Haribek jest... Stój. Haribek jest gotowy, tak wygląda. Musicie przyznać, że ślicznie wygląda i naprawdę mu to wszystko pasuje. Także lecimy na trening. Ogólnie dzisiejszy trening nie będzie trwał długo, ponieważ jest strasznie zimno i będzie to uciążliwe i dla jeźdźca, czyli dla mnie, i dla konia. Więc potrwa, myślę, że około 20 minut trening, bo to po prostu no, nie opłaca się na dłużej, bo i koń przemarznie, może się przeziębić, i ja też, i po prostu też jakbyśmy tak długo trenowali jak normalnie, jak latem, czy w jesieni, czy w wiośnie, bo my zazwyczaj trenujemy godzinę około, od 45 minut do godziny. No to jakbyśmy po prostu tak normalnie teraz w zimie, no to po prostu ja bym się przeziębiła i bym nie mogła już potem przez kolejne 3 dni wychodzić na trening i koń by się przeziębił i byłby nie do jazdy, ani nie do użytku, więc lepiej się nie narażać i biorę go tylko na 20 minut, żeby się trochę poruszał. A i tak ubieram derkę, żeby na pewno, wiecie, wszystko było git. A wzięłabym mu też nauszniki reniferowe, ale nie pasowałoby do niczego, więc nie ubieram. Chodź, Haribek, idziemy. Idziemy na plac już. Pierwszy trening od jakichś 3 dni, w końcu jazda. No bo jak wiecie, ostatnio ja byłam chora, więc konie miały tylko lonż lub pracę z ziemi w domu po prostu. A teraz idziemy w końcu na jazdę. Moi drodzy, ja nie wiem, jak wypali ten trening, bo patrzcie to. Jest taka warstwa śniegu. Ubrałam takie buty w ogóle, one nie są moje, tylko mojej siostry starszej. I Boże, patrzcie to. Tu są schody, nawet nie widzę. Prr, spokojnie, Haribo. I widzicie, śnieg mi się już sypie do skarpetek. Tu jest lekka górka i tu jest taki jakby, patrzcie tutaj. Mogę na tym stanąć. Haribo jest cały podjarany, boję się, że będzie mi się płoszył, więc nie wiem w ogóle, czy to wyjdzie ta jazda dzisiaj. Po prostu patrzcie, ile jest śniegu. Patrzcie tam, patrzcie na te drzewa. To jest jakaś masakra. I ja nie wiem, no kurczę, czy to wyjdzie, bo on się też niepokoi trochę. Prrr, spokojnie. Jest tyle śniegu. Czekajcie. Wyszliśmy na chodniczek. Chodniczek jest pod daszkiem i jest odśnieżany regularnie, więc tutaj nie ma jakiegoś wielkiego śniegu. No ale no gdzie ja mam jeździć? No jest tyle śniegu, że ja się tu po prostu topię.
Dobra, to na chwilę. Wejdziemy sobie na chwilkę. Pokażę wam coś, czekajcie. Dalej. Nie bój się. Haribo! Jedziemy. Zrobię ci zaraz ładne zdjęcie. Trochę pojeździmy. Na pewno nie galopem, bo to jest po prostu nierealne. Więc na pewno nie będziemy galopować. Także no, ale teraz wam coś pokażę. Patrzcie to. Jest taka warstwa śniegu. To jest niemożliwe. Masakra. I słuchajcie, jak przyjdę sobie, bo teraz jestem w zwykłych spodniach, ale jak przyjdę sobie na podwórko w kombinezonie, to zjadę po tej całej zaśnieżonej zjeżdżalni. Ej! Haribo! Ej! Co robisz? Moi drodzy. No nie, ja się tu po prostu nie dam rady nawet poruszać. Idziemy tam jeździć, czekajcie. Idziemy sobie chodnikiem, Haribo tu przed chwilą ujechał, więc musimy iść powoli. Prrr. A on też teraz na zimę jest podkuty. <laughs> Ale no. Patrzcie, to jest tyle śniegu. Ja tu nawet nie dam rady chodzić. Więc Haribo jest też cały podjarany dalej. I po prostu ja nie wiem, ma całe chrapy z tego śniegu. Boże, trzeba będzie go porządnie wysuszyć w domu i wyczyścić. Dobra. Patrzcie to. Dobra, będę tu jeździć, bo tu jest ogólnie mniej śniegu, bo to jest tutaj... Tylko że jest strasznie ślisko. Więc nie ma opcji na jakikolwiek galop, nawet nie wiem, czy kus. Troszeczkę ewentualnie pokusujemy. Zobaczmy, jak jest na ulicy. Na ulicy jest bardzo ślisko też. Więc lepiej nie. Pojedziemy sobie tutaj w połowie na hali, bo tutaj jest samochód. <laughs> Więc pojeździmy tak w połowie na hali, w połowie tam. Patrzcie, tutaj kociak od sąsiadki do nas przyszedł i zostawił ślady. Dobra, na razie stępujemy. Prrr! Spokojnie. Fiu, fiu, hu, hu. Dobry koń. Musimy stępować, żebyś się rozgrzał. Jest oszkliwie zimno. Więc no. I raczej jak nie będziemy galopować, to Haribo się nie rozgrzeje, więc przez całą jazdę raczej będzie mieć tą derkę. Po prostu nie chcę, żeby mu się coś stało. A jak już tu jesteśmy, to może zrobimy sobie tutaj w śniegu jakieś zdjęcie, bo tu jest taka fajna, tylko że ja tu w ogóle nie mogę wejść. Ale to jest taka fajna zakątek, o. Czekajcie, spróbuję. O Boże. Dobra, patrzcie, i teraz tutaj taka fota. Wyszłam na tą górę, nieźle. Dobra, ale na razie musimy stępować Haribo. Stęp. Brrr, Boże, ale zeskoczył. Jezu, nierozgrzany Haribo, serio. Masakra jest jakaś. Tyle śniegu to jeszcze nie widziałam. Wow. Dobra, stępujemy, zapraszam do oglądania.
Superka. Prr. Tak. Dalej sobie stępujemy. Tutaj nawet nie ma opcji przejścia, chyba że tutaj jest taka mała dróżka. Ewentualnie nią. Ale jest zimno, moi drodzy, tragedia. Musimy pojechać w taki śnieżny teren, bo na polach to wiecie, jak będzie. Będzie sztosowo. I wezmę Ladens albo Haribo, no bo Beverly jeszcze nie biorę. Weźmiemy tego albo tego i pójdziemy na takie zdjęcia sztosowe na pola. Będzie mega. Już się nie mogę doczekać. <laughs> Dobra, stępujemy już dość długo, też połowy tego stępa wam nie nagrywałam, więc teraz sobie skrócę wodzę. Kus, kus. O, super. Brrr. Trochę się poślizgnął, dobra. Nie, to chyba nie będzie miało sensu, bo jest strasznie ślisko. Nie wiem, który raz on już się w ogóle nawet wywrócił. Patrzcie to. Ale nie, to nie ma sensu. Dobra, spróbujemy ostatni raz. Bo ja też nie chcę, żeby mi się coś stało po prostu. To ze względów bezpieczeństwa. Prr, nie bój się. Możesz sobie podjechać. Naprzód. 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 Tak, dobrze. Pada śnieg, super. Świetnie, jeszcze więcej dopada, mega. Dobra, patrzcie to. Kuskus. Prrr. Haribo. Ale on strasznie niepewnie idzie. Strasznie niepewnie, bo on też wie, że on się poślizgnie. Więc to nie ma po prostu sensu w ogóle. Prrr. Do stępa. Pojeździmy już do końca jazdy w stępie, moi drodzy. I jak postępujemy, to zrobimy jakieś zdjęcia. A jak tego śniegu troszeczkę stopnieje, to wtedy zrobimy normalny trening. No ogólnie teraz na vlogmaskach nie będzie żadnych skoków ani nic takiego, no bo ja nie mam jak zrobić żadnych skoków, skoro jest tyle śniegu, to się nawet stojaków nie uda wyciągnąć, więc to w ogóle odpada. Galopu też, no po takim śniegu to w życiu galopu się nie zrobi.
To nie ma w ogóle nawet sensu. Więc jazdy teraz na vlogmaskach to będzie stęp kłus, jak będzie lekko mniej śniegu, to też galop. No a jak będzie tylko troszeczkę śniegu, tak że prawie w ogóle, no to wtedy może ewentualnie jakieś drążki, kawaletki i malutkie skoki. Bo naprawdę, no tak to ja nie mogę po prostu ze względów bezpieczeństwa. Wiem, że wy pewnie jesteście teraz zawiedzieni, dlatego wam to wszystko tak tłumaczę, że nie będzie, ale no. Musicie po prostu no, mnie wysłuchać. Dobra, my sobie już postępowaliśmy. Teraz ściągnę Haribie derkę na chwilkę, więc nic mu się nie stanie, spokojnie, moi drodzy. Na chwileczkę tylko dostanie... Ała, palce mi zamarzły. Na chwileczkę tylko ściągnę mu tą derkę do zdjęcia i zaraz wam pokażę. Wszystkie zdjęcia, które właśnie zrobiliśmy, wam gdzieś tutaj powklejam. A resztę zobaczycie pewnie na Instagramie. Więc już wracamy. Prr, narzucę mu tą derkę, nie będę jej jakoś super zapinać. Narzucę mu ją tylko i już w ręce będziemy wracać. Prr. Dobra, czekajcie. Tak o, mu ją narzuciłam, nie zapinałam. Chodź, Haribo. No chodź. Ja już go nawet nie trzymam, bo... Prr, ej, kurczek. Dobra, jednak mu ją zapnę na jedną. Okej, kochani, nie czuję palcy, więc mu jakoś tak ją włożyłam. Chodź, chodź, go nawet nie prowadzę. Idzie za mną grzeczny. Dobry kucyk. Kucyk, w sensie on ma 175 w kłębie, ale konik. Chodź. Łoboż, patrzcie, co tu się stało. Zamarzła woda w rynnie. Chodź, idziemy już do stajni. Ale zimno. Chodź, Herbert. W ogóle to już się robi w ogóle wieczór. Bo jest jakoś, nie wiem, 16:30, więc już się ściemnia. Prr. Chodź, chodź. Chodź, idziemy. Także już się ściemnia. Więc no, ja go w ogóle nie trzymam. Patrzcie, wodzę mu wiszą. Chodź. No chodź. Czemu nie idziesz? Chodź. Dobra. I idziemy się już rozbierać. Wróciliśmy. Prr, spokojnie, Haribo. On sobie już sam będzie stał teraz. Trochę go wymęczyłam, chociaż pewnie i tak nie za bardzo. I derkę mu i tak ubiorę do boksu, bo jest zimno. Teraz ściągam mu napierśnik i odpinam wodzę, ubieram derkę i posyłam go już od razu do boksu, bo naprawdę jest zimno. I w ogóle to dzisiaj wieczorem jeszcze go wezmę na pracę z ziemi, bo chcę spróbować zrobić jakieś tam pierwsze kroki do tego, żeby nauczyć go komendy do boksu. Tak jak umie to reszta koni, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo przydatne, więc będę to próbować dzisiaj wieczorem. No, ale nie wiem, czy wam coś z tego nagram. To już mamy ściągnięte, konik jest w kantarku, więc teraz tylko jeszcze ubieram mu derkę.
I gotowe, wszystko mamy już zrobione. Teraz go zaprowadzam do boksu. I już wszystko ogarnięte, jeszcze tylko ten sprzęt schowam, żeby tutaj nie siedział sobie na środku. Napierśnik idzie tutaj, a wodze odwieszam tutaj. To już wszystko. Teraz ja właśnie wróciłam z tańców. I teraz jesteśmy znowu na tym wielkim śniegu. I teraz sobie przypomniałam, że mam tutaj gdzieś taki czaprak dla konia. Gdzieś tutaj i spróbujemy go odkopać, ale nie wiem. I to już, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i pa pa!